Worship and adore in other words. For once in my life, I have someone who needs.
No na razie co słyszę, to tu grają same talenty. Także dla mnie to jest surprise. Naprawdę pierwszy raz z takim big bandem w Grudziądzu śpiewam. Pierwsze moje wspomnienie to jest, jak ja tu chodziłem do tej szkoły. To jest 60 lat temu i więcej. To Tadziu jeszcze Tadzia nie znałem. Tadzia poznałem później, później razem graliśmy na statku. Do show bandu takiego, dla artystów żeśmy grali.
Ale muszę powiedzieć, że ludzie się nie zmieniają. Oni mają cały czas ten sam zapał, cały czas zainteresowanie tą muzyką jest. Żadnych problemów nie ma, żeby z dotarciem na próbę. Próby są w sobotę rano. Także nie jest to łatwy termin. Nie ma problemów z przyjściem, nie ma problemów z graniem, jest wszystko jak najbardziej w porządku. I potem jeszcze jest... Ja pokażę wejście na zwrot. Dobra? Czyli 41 band solo.
Myślę, że pan Tadzio jest wymagający, ale to bardzo dobrze, że wymaga, no bo to nas pcha do przodu i też na pewno to jest nauczyciel, który nie narzuca swojej wizji, tylko daje nam narzędzia i nas inspiruje do grania, do improwizowania też. No i myślę, że to nam właśnie dużo daje, że on zostawia nam otwartą furtkę i daje nam samym się wykazać. Nie mówi dokładnie zagraj to, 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 tylko może zasugeruje, ale na koniec to my mamy to decydujące zdanie, kto jak chce zagrać i jaki ma na to pomysł.
Kawał wiedzy przekazane przez Tadeusza. No, w zasadzie wiecie, no, melodie się nie zmieniają, może aranżacje się mogą zmieniać albo instrumenty trochę inaczej brzmią. Niemniej jednak wydaje mi się, że to co pokażemy, nie będzie takie w jeden do jeden, które już słyszeliśmy kiedyś, tylko na pewno będzie trochę nowego brzmienia.
Endorfiny są już od godziny 10. Myślę, że będzie super. Jestem pełna nadziei, że tak powiem. Ale to też wszystko zależy od artystów na dobrą sprawę, bo co prawda artysta nie istnieje bez publiczności, ale ta publiczność daje tą energię, więc ja zakładam, że będzie jej 100 razy więcej, jeżeli faktycznie już dojdzie do tego koncertu i będziemy w końcu stali na scenie już tak naprawdę. Ja generalnie w szkole muzycznej prosperowałam jako skrzypaczka. Byłam u pana w pierwszym stopniu, grałam 6 lat na skrzypcach. No i co mogę powiedzieć? Darzę go szczególnym sentymentem z racji tego, że to była jedna z osób, która w zasadzie mocno wpłynęła na to, kim jestem teraz, na to, jaki mam gust muzyczny, w jaki sposób tutaj działam, że tak powiem, bo też jestem cały czas prężnie związana z muzyką. Jest to człowiek niesamowity, o wielkim sercu, o gołębim sercu wręcz bym powiedziała. Nigdy nie nakrzyczał, zawsze mówił tak jak trzeba, zawsze otwarcie spojrzał na drugiego człowieka i potrafił doradzić każdemu w zasadzie, do każdego dotrzeć, nie było dla niego rzeczy niemożliwych.
98, 7, może rok, może później, nie pamiętam. Ta Dolinowski z elektryka, ze szkoły ściągnął mnie z zespołu po prostu. Jak jakoś chcesz pograć? No mogę pograć. I tak się zaczęło. Fajnie się spotkać po latach, nie? Bo kurczę, z ludźmi nie widziało się 20 lat prawie, bo się porozchodziły ścieżki. Chłopaki niektórzy wylądowali za granicą, gdzieś tam po szkołach, inni w innych miastach. Kontakt się pourywał, no i tu jest po prostu ogień się dzieje na tej scenie, nie? Tak po tych 20 latach no, każdy jest chętny do pogrania sam ze sobą, nie?
To jest w ogóle niesamowite, że ludziom chce się grać. Bo na przykład to tak gadam, że jakiś mądry jestem, a w ogóle nie jestem mądry. Ja teraz się skupiłem troszeczkę na czym innym, bo ja się zająłem pisaniem muzyki i dużo mniej gram, więc też jestem trochę zaskoczony. Tu zagraj to, zagraj to, dostaję nuty i tak dalej. No postaram się wypaść jak najlepiej, żeby nie było wstydu przed grudziądzką publicznością. Natomiast nie, energia jest absolutnie w ludziach, których nie znam, których dzisiaj poznałem i to jest super muzykowanie i w ogóle bardzo to do przodu wszystko poszło, że to jest niesamowite, że mnie się zawsze wydawało, że ja jestem jakimś młodym, dobrze zapowiadającym się, a tak naprawdę jestem już teraz średnim, być może zapomnianym, albo być może jeszcze trochę zapamiętanym, a teraz wszystko jest przed tymi fantastycznymi młodymi ludźmi, którym z całego serca mocno kibicuję.
To co śpiewamy?
Chcesz grać?
Chciałabym się mentalnie przygotować.
Chcesz grać September? No to graj.
Świetnie.
Co się martwisz?
Dobra, September i Celebration.
Ale Dominiki nie ma.
Działo się dużo na przestrzeni, oj, mnóstwo. Ja w tej chwili nawet nie pamiętam wszystkich członków, bo oni się zmieniali co 3-4 lata, w zależności kto był na jakim etapie nauki w szkole, ewentualnie pobytu w Grudziądzu, bo wiadomo, że przyjezdni to rzadko kiedy wchodzą w rachubę. Natomiast, no cóż, no jesteśmy, no fajnie, że jest to, że ten koncert się odbywa. Tu koledzy, którzy przyjeżdżają, mówią, że to był fajny pomysł po prostu, żeby się spotkać, bo oni w zasadzie dla spotkania przyjechali, a przy okazji pogramy. Z racji tej, że jestem skrzypkiem właściwie z wykształcenia, no to jak syn lekarza jest lekarzem, syn prawnika jest prawnikiem, to u nas wyszło to, że syn poszedł i zaczął uczyć się w szkole na skrzypcach. A że tata się interesuje muzyką rozrywką, synek również. Minęło pokolenie, okazuje się, że najmłodsza latorośl, czyli syn mojego syna, wnuczek, również się zaczął interesować muzyką i to nie byle jaką. Taką, jaka nam się podoba. I tak to jest, sztafeta pokoleń.
Tata grał, dziadek grał. Najpierw chciałem grać na perkusji, no ale na skrzypcach zacząłem. Jest dobrze, myślę, że będzie dobrze.
Tata generalnie żyje muzyką bardzo i no, naprawdę praca, jaką wykonał w szkole muzycznej i nad niektórymi uczniami, jest niesamowita. I to nie tylko w klasie instrumentu właśnie smyczkowego, gdzie też mam sukcesy ze swoimi uczniami, natomiast na zespół muzyki rozrywkowej on jakby wyszedł z tym pomysłem kiedyś, bodajże właśnie w 92 roku i prowadzi to do dzisiaj. Wychował naprawdę pokolenia niezłych muzyków, którzy z tego żyją, są znani, rozpoznawalni. Niektórzy to już nawet na całym świecie i no jestem bardzo dumny z taty, bo zaraził i doprowadził wielu do tego, że muzyka stała się dla nich naprawdę pasją i sposobem na życie.
Westchnienia na moście, śpiew i rozmów gwar, i śmiech i płacz. Zamienię się
Powiem wam tak, 100-procentowego składu nie mam do tej chwili jeszcze. Za chwilę dojadą już ostatni wykonawcy, no i będziemy mieli komplet. Natomiast ćwiczyliśmy przez ostatnie 3 dni tu w Akcencie. Wyczerpująco od rana do wieczora. Jesteśmy zmęczeni, ale szczęśliwi, że w końcu mamy ten finał, o którym chyba marzyliśmy wszyscy. Dziękujemy bardzo.
It's a celebration. It's a celebration. It's a celebration.